Witam serdecznie. Tradycją tego konta jest, że co trzydzieści dni nagrywam taki odcinek podsumowujący moje dokonania w danym okresie. A że dzisiaj odebrałem nagrodę za sto dwudziesty dzień w grze, pomyślałem, że pora na kolejną turę. Zaczniemy może od questów, słuchajcie, bo tutaj do tej pory to tak fajnie się składało, że co trzydzieści dni odbierałem postać za logowanie, a jednocześnie Voida i Sacreda za questy comiesięczne. Niestety dzisiaj tak nie będzie, nawet jeżeli wykonam wszystkie questy codzienne, co za chwilę skończę. Będę miał tylko dwadzieścia osiem na trzydzieści ukończonych w ten sposób dni w tym okresie. Najwyraźniej dwa dni gdzieś przespałem pod tym względem i kiedy mówię przespałem, nie mam na myśli, że nie grałem, bo codziennie mniej więcej tak samo, tyle samo poświęcam czasu na grę i staram się rozwijać intensywnie. Ale no po prostu dwa razy musiałem nie dopatrzyć, że gdzieś przed resetem dnia nadal brakuje mi jakiegoś questu, żeby mieć zaliczone wszystkie codzienne i odebrać nagrodę. Albo może miałem wszystkie zaliczone questy, ale nagrody nie odebrałem za, za wszystkie codzienne tej ostatniej, bo odkładałem to na potem, no i, no i przez to mi nie zaliczało tych, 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 do tych comiesięcznych. Także głupia sprawa, bo to jest banalne, ale no widać dwa razy z tych stu dwudziestu dni e, miałem jakąś zwiechę na koniec dnia i po prostu nie dopilnowałem czegoś tak prostego. Jeżeli chodzi o misję pod Arbiter, nadal jestem na trzecim etapie. Utkwiłem tutaj na Void. Czekam od paru dni, na aż się otworzy loch Voidowy, żeby móc pozbierać miksturki do Ascension, bo to kolejne moje zadanie. Jak się z tym uporam, utkwię z kolei tutaj, bo mam e, dwa poziomy Great Hallu, e, dwa bonusy w Great Hallu na poziom szósty mieć. E, zaraz mój Great Hall pokażę, jeszcze przez jakiś czas będzie mi brakowało, żeby to zadanie było wykonane, także tutaj utkwię na, na dłużej, ale potem e, prawdopodobnie nic tutaj już groźnego nie widać. E, Golda, o wbicie Golda ostatnio się martwiłem, ale od jakiegoś czasu znowu w Goldzie jestem, więc się już nie martwię. A Relic Keepera sfuzjowałem już dawno, także prawdopodobnie te zadania będą tylko formalnością, więc najważniejsze to uporać się z tym Great Hallem. A tutaj potrzebuję dwóch sześciopoziomowych bonusów, mam pięciopoziomowy, dwa czteropoziomowe, czyli punkt dodać tutaj, dwa tu albo tu i jakoś to będzie.
Jeśli chodzi o rozwój drużyny, słuchajcie, ja mm, planowałem przynajmniej trzy postacie wbić w tym miesiącu na poziom sześćdziesiąty. Aczkolwiek e, skapnąłem się na początku tego okresu, że ja e, nadal nie mam masterek zrobionych na kilku postaciach. E, wchodząc w te trzydzieści dni, e, wydaje mi się, że nadal nie miałem skończonych na Ironie Brago, e, nie miałem zrobionych na Miscreated Monsterze, na Cold Heart, na Shield Guardzie. Także trzy postacie, może nawet cztery, nadal były do dokończenia tak naprawdę, e, bo poziomy miały maksymalne, ale masterek nie miały zrobionych. Więc wiedziałem, że muszę nadrobić to i każda postać, którą wbiję na sześćdziesiąt nowa, też będzie potrzebowała masterek, więc bałem się, że się nie wyrobię z trzema w tym miesiącu, ale chciałem chociaż no, dwie spróbować. Na szczęście udało mi się trzy, słuchajcie. Mam, e, zacząłem od Króla Garoga, e, myślałem, że najpierw zrobię Astralona, ostatecznie postawiłem na Garoga, no uznałem, że skoro tyle książek w niego już wpakowałem, to niech mi się nie marnuje, e, także jest. Nie używam go jakoś często, ale ma duże obrażenia, no i nie mam żadnej innej czerwonej postaci na sześćdziesiątym poziomie, więc czasami Affinity, choćby w jakimś Doom Towerze czy gdzieś, woła o niego i, i, i fajnie, że jest. Po nim zrobiłem Frozen Banshee, też wahałem się, czy nie, nie spróbować kogoś innego w to miejsce, e, może, ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że ona się przydaje bardzo na Clan Bossa, a prawda jest taka, że gdybym teraz w jej miejsce zaczął robić jakieś epiki czy legendy, e, bo takich postaci mam trochę w kolejce do zrobienia, e, no to jak teraz jej nie zrobię, mając tych, tych lepszych postaci, e, rzadszych e, kilka do zrobienia, no to nim, nim pojawi się kolejna okazja ją zrobić, mogę mieć jeszcze więcej postaci do, do wymaksowania, bo mogę więcej shardów otworzyć, mogę coś fajnego znaleźć, czy w jakiejś fuzji zdobyć. Więc uznałem, że lepiej załatwić ją jak najszybciej i mieć z głowy. No i jest. Także ona jest, Garox jest, oboje mają wymaksowane masterki. No i zrobiłem też jako trzeciego w tym miesiącu Vergisa. Vergis, słuchajcie, jest to postać, z którą na pięćdziesiątym poziomie bardzo długo i intensywnie grałem, na arenie, w lochach, w wielu miejscach go wykorzystywałem. I teraz, słuchajcie, też go wykorzystuję, mimo że ma, jest ubrany pod Doom Tower, typowo pod Scarab Kinga tak naprawdę, ma na sobie Destroy Set przecież. Ja go używam w teamie na Clan Bossie. Zaraz wam pokażę, jak wygląda mój team tak w ogóle. Także ja mam dużo pociechy z tego Vergisa i cieszę się, że go że zrobiłem. On się przydawał i na pięćdziesiątym poziomie, a na sześćdziesiątym jest jeszcze lepszy. A teraz tak, jak go wykorzystuję na Clan Bossie, słuchajcie, no to może zacznijmy od tego, że tak. Ja do tej pory, jak puszczałem na auto koszmary, czasami udawało mi się starą drużyną na cztery kluczyki, czasami się nie udawało. Zaraz wam pokażę, jak wyglądała moja stara drużyna, może najpierw. Wydaje mi się, że jeszcze w zeszłym miesiącu wyglądała mniej więcej chyba... Eee...
Tak. Mniej więcej tak, taki skład był miesiąc temu. I czasami się udawało wbijać na, na wydaje mi się, że tak to wyglądało. Czasami się udawało wbijać na cztery kluczyki koszmara, najlepszą skrzynkę, czasami nie. W tym miesiącu wymieniłem chyba Ugo za Frozen Banshee. I, ale wyniki były mniej więcej podobne, tak na dobrą sprawę. Tutaj żadnej rewolucji nie było. Ale jak zdobyłem Vergisa, wcisnąłem go za K L-a. E, tylko że tak, liderem u mnie jest, to jest ważne, musi być Rugnor. E, jest Frozen Banshee, jest, e, przepraszam, tu jest Rugnor, tu jest Vergis. Dlaczego Rugnor musi być na prowadzeniu, słuchajcie? Bo Vergis, jeżeli nie jest liderem, to rzuca swoje buffy defensywne na lidera. A ja gram Clan Bossa bez lifestealu. Tylko Frozen Banshee ma lifesteal na sobie. No i K L, ale K L już nie ma w drużynie. Więc ta trójka, a w zasadzie ta czwórka była bardzo zdana na, jest bardzo zdana na Licza, którego Rugnor rzuca. On rzuca Licza, rzuca Weekend, rzuca redukcję defa, także bardzo przydatne debuffy na wroga rzuca. No ale ten Licz jest niezbędny, bo dzięki niemu moja drużyna się healuje. Frozen Banshee ma lifesteala, reszta nie. Sęk w tym, że mój Rugnor, słuchajcie, szybko ginie na Clan Bossie. On jest postacią dość kruchą sam w sobie, ale do tego wszystkiego jeszcze ma swój drugi skill, przed którym na auto nie, nie sposób go powstrzymać, żeby go nie używał. I potrafi się tym skillem sam często zabić, tak na dobrą sprawę. Dzięki buffom defensywnym, jakie rzuca na niego Vergis, mój Rugnor żyje o wiele dłużej, a im dłużej on żyje, tym więcej okazji ma rzucić Licza na Clan Bossa, a dzięki Liczowi na Clan Bossie cała reszta mojej drużyny dłużej żyje. Także działa to całkiem sympatycznie, muszę przyznać. I odkąd takim składem gram, a to już parę tygodni, słuchajcie, nie miałem najmniejszych problemów ani razu, żeby na cztery kluczyki zrobić Ultimate Chesta. Potrzebuję średnio niecałych dziesięć milionów na kluczyk, a tutaj po ostatnim słabszym kluczykiem, kluczyku miałem bodajże dziesięć milionów i, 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 i trzynaście z groszami, dziesięć z groszami, trzynaście z groszami, także uzbierało się łącznie dwadzieścia cztery. E, także za każdym razem po czterech kluczykach mam kilka milionów zapasu tak naprawdę w stosunku do tych trzydziestu dziewięciu, jakie potrzebuję mieć. Także ani razu mi nie groziło, że się nie uda. A starymi składami e, czasami się udawało, czasami nie. Teraz mam absolutną pewność, że zawsze będzie wchodziło. Także, a to mi wystarczy, słuchajcie. E, póki co na cztery kluczyki mieć pewność, że zawsze Ultimate Chesta zdobędę, jak najbardziej mi pasuje. Nie muszę mieć więcej wcale.
Co jeszcze mogę, słuchajcie, dodać? Jeżeli chodzi o przyszłość najbliższą, niedługo rusza kolejna fuzja. Ja jestem obecnie po tej fragmentowej na Yoshiego. Udało mi się go uzbierać, ale jeszcze go nie odblokowałem. Czekam, teraz trwa Champion Chase, mógłbym go odebrać, pięćset punktów by wpadło, ale chcę poczekać do najbliższej fuzji i wtedy go odebrać przy jakimś Champion Chase'ie. pięćset punktów przy tej fuzji za Champions Chase na pewno się przyda. Także on jeszcze trochę tutaj posiedzi. Dopóki nie mam jakiegoś limitu czasu, żeby go odebrać, no to nie będę go odbierał przedwcześnie. Także kolejna postać legendarna niedługo będzie. Słuchajcie, ja tej najbliższej fuzji nie planowałem brać udziału, szczerze mówiąc, bo jestem zmęczony po fuzji Astralona bardzo. Planowałem te fragmentowe próbować, a te zwykłe olewać, ale po namyśle ta, ta nowa postać może być fajna, więc próbowałem się przygotować. Przygotowałem sobie trochę potek do Ascension na wszelki wypadek. Jak, jak zobaczę, jakie są wymagania tej nowej fuzji, jeżeli będę w stanie jej podołać, no to się spróbuję za nią wziąć. Tutaj mam trochę też szarcików przygotowanych, niedużo. Na tym obecnym razy dziesięć, gdzie jest dodatkowa legenda, jak trafimy legendę w Anciencie, niczego nie otwierałem. Dzisiaj może uda się uzbierać sześćdziesiąty drugi poziom. Jeżeli się nie uda dzisiaj jeszcze, to jutro rano bez żadnego problemu, bo już jestem o kroczek. Także tutaj wszystko jest ok. Słuchajcie, jeżeli chodzi o przygotowanie do fuzji, to też mam troszkę mięska. Pomimo, że w, odblok-, wymaksowałem trzy postacie, jakiś zapas udało mi się mięsek zgromadzić. Mam dwa pięciogwiazdkowe kurczaki, dwa czterogwiazdkowe w formie oczywiście takiej właśnie kurczakowej i do tego mam parę w formie postaci. Dwa pięciogwiazdkowe, czekajcie, dwa pięciogwiazdkowe, się zaplątałem. Tak będzie łatwiej. Dwa pięciogwiazdkowe, bazylisk, nie będzie mi go raczej szkoda. I Occult Brawler. Occult Brawler, od razu mówię, słuchajcie, ja go mielę, bo mam drugiego. Mam Occult, Occult Brawlera na pięćdziesiątym poziomie, którego może kiedyś zrobię. Póki co jeszcze się za niego nie wziąłem. A ten mi jest niepotrzebny, więc zostanie kurczakiem. Także mam dwa pięciogwiazdkowe, jeszcze dodatkowe kurczaki, czyli jest w formie postaci, czyli razem są cztery. I trzy czterogwiazdkowe w formie postaci, czyli razem jest pięć. Także jest trochę tych, no do tego trochę trzygwiazdkowych, już tu mięsek się gotowych do przerobienia na cztery gwiazdki. Także coś tam mam nagromadzone troszeczkę tych surowców. Słuchajcie, dodatkowo muszę się przyznać, że po kilku miesiącach przerwy znowu wydałem troszkę pieniążków na grę. Jeszcze nie odebrałem tego, co kupiłem, żeby nie było, że mi się wymiesza z tym, co już mam.
Także trzy pięciogwiazdkowe kurczaki, dziewięć czterogwiazdkowych, no i troszkę srebra. Słuchajcie, kwestia jest taka, że dzięki temu tak z, z tych zapasów kurczakowych, które mam z gry, miałem mniej więcej już prawie na jedną postać sześciogwiazdkową. No dzięki tym kupionym surowcom będę miał na powiedzmy dwie postacie już tak mniej więcej. Może troszeczkę będę musiał dofarmić, ale to już odrobinkę naprawdę i będą dwie sześciogwiazdkowe postacie gotowe. Tylko teraz co rozwijać? Szczerze mówiąc nie mam, nie mam pojęcia. Astralon czeka od miesiąca w kolejce. Może by było warto go zrobić, ale kwestia jest też taka, że no skoro mam tyle tych shardów do zrobienia, do tworzenia, wolę poczekać, może coś fajnego w nich trafię i, i, i lepiej. Zresztą mój Astralon jest słabo ubrany, więc nawet jak mu wymaksuję poziom, nie będzie z niego wielkiego pożytku. Myślę, że raczej jeżeli coś wymaksuję inne, jeżeli nie trafi niczego fajnego, to wymaksuję raczej coś, co mam już ubrane, tak żeby mogło mi pomóc w walce w razie czego. Astralon ma trochę za słaby ekwipunek do tego. Także to są, słuchajcie, wszystkie informacje. Jeżeli o mnie chodzi, nic nie mam do dodania. Mi póki co wszystko układa się jak należy. Mam nadzieję, że Wy też zadowoleni z progresu swojego. Jeżeli będziecie otwierali jakieś shardy, czy teraz, czy przy okazji nadchodzącej fuzji, oczywiście życzę Wam powodzenia, trzymam kciuki za jakieś super dropy. A póki co pozdrawiam cieplutko.